Aleja spacerowa przeszła gruntowną modernizację i jest już otwarta dla mieszkańców.
Chcieliśmy, ażeby ten ciąg zielony, ciąg pieszy, który zaczyna się pasażem Roguckiego przez pasaż Nowaka, doprowadził nas właśnie wyremontowaną aleją spacerową do centrum miasta. I podjęliśmy się tego zadania.
Na całej długości pasażu wykonawca położył nową nawierzchnię z kostki betonowej, a także wykonał m.in. nową kanalizację deszczową i wodociągową. Aleja zazieleniła się. Przybyło 27 drzew, w tym 6 klonów tatarskich, 14 olch i 7 lip. Są także nowe krzewy i byliny, łącznie ponad 3000 roślin. Część z nich tworzy ogrody deszczowe, czyli specjalne rabaty zatrzymujące wodę spływającą z chodników. Dla przechodniów stanęły wygodne ławki i leżaki oraz stojaki na rowery. Zamontowano także nowe oświetlenie.
To wszystko ma sprawić, że będzie tu miło, bezpiecznie i przyjaźnie, bo oświetlenie w postaci 10 dodatkowych latarni to jest jedna rzecz, a druga rzecz, dołożyliśmy również monitoring.
Przestrzeń urozmaicają czerwone akcenty, m.in. na ławkach. Przechodnie zauważą również tablice z informacjami oraz zatopione w nawierzchni hasła. To nawiązanie do symboli i zasad Polskiego Czerwonego Krzyża. Taki pomysł na uhonorowanie tej zasłużonej organizacji zaproponowała Daria Domosławska, miejska radna oraz instruktorka pierwszej pomocy w płockim oddziale PCK.
Zostaną przedstawione na tych tablicach materiały, zarówno historyczne, jak i bieżące, które pozwolą zapoznać się mieszkańcom i osobom, które będą spacerowały po tym terenie, między innymi z działaniami Czerwonego Krzyża, tymi, które były prowadzone 100 lat temu i są realizowane obecnie.
W jedności moc to tytuł wyjątkowego, wzruszającego koncertu, który 20 listopada odbył się w katedrze. Na zaproszenie chóru Pueri et Puellae Cantores Plocenses do Płocka przyjechał chór chłopięcy przy Narodowej Akademii Muzycznej Ukrainy. Artyści z Kijowa zaprezentowali m.in. kilka utworów muzyki sakralnej, a jeden z nich zadedykowali poległym na wojnie w Ukrainie.
Wspólnie obydwa chóry wykonały pieśń doskonale znaną zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie.
Жаль, жаль за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли. Дзвін, дзвінич, степовий жай воронечку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли. Дзвін, дзвінич, степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Wino, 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 wino dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku mój stepowy, skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Tuż po koncercie chórzyści z Ukrainy wyruszyli w drogę powrotną do ogarniętego wojną Kijowa.